Photoshop.
Siema, z tej strony CZACH-MAN, a oglądacie odcinek pod tytułem Top 10 najlepszych gier o piłce nożnej. Wspomnę tylko, że jakiś czas temu nagrałem film taki sam, tylko top 3, więc jeśli go nie zobaczyłeś lub nie zobaczyłaś, to zobacz po tym filmie. Zanim zaczniemy, zachęcam nowych widzów oczywiście do subskrypcji z dzwonkiem, no i wpadajcie też na Twitcha. Ja już nie przedłużam, a my zaczynamy. Score Match to kontynuacja Score Hero, tylko tym razem online. Gra ma ponad 50 milionów pobrań, więc na pewno długo nie będziesz musiał czekać na przeciwnika. W grze występuje wiele mapek, czyli tak zwanych aren, występują też sezony. Chcesz się zmierzyć z przyjacielem? Jak tak, to dobrze trafiłeś. Możesz ulepszyć zawodników, zdobywać pakiety i wiele więcej. Jak na grę mobilną ma bardzo dobrą ocenę, bo 4,5 na 5. Gra od twórców m.in. Into the Dead. Gra ma grafikę komiksową, nie jest wymagany internet, w grze wcielamy się, a zarazem tworzymy skład zawodników z lat XX wieku. Możemy ich ulepszyć, kupować nowych. Szczerze mówiąc, gra nie jest taka łatwa pod względem odbiorów, przynajmniej na początku. W grze występuje liga, ślizgi i wiele innych ciekawych i pomocnych funkcji. Jak to napisał jeden z graczy, gra jest niesamowita, połączenie Clash Royale i piłki nożnej. Apka jest bardzo wciągająca. W rolę piłkarzy wcielają się zwierzaki, np. panda to taki kończący napastnik, a tygrys to pomocnik ofensywny. W grze jest wiele map, które możemy odblokować za zdobyte puszki. Zwierzęta można ulepszać, można też trafić je np. ze skrzynek. Gra online. Score Hero to nie taka nowa gra, bowiem swoją premierę miała 19 listopada 2015 roku, ale nadal zachwyca. No dobra, nie wszystkich. Tak czy siak gra ma swój urok. Aplikacja ma ponad 800 poziomów, w grze występują ponad 20 sezonów, są liczne trofea, gra działa na zasadzie serduszek, które napełniają się z czasem. Możesz też cofnąć czas za pomocą banknotów, czyli walutą w grze. W apce na koniec niektórych poziomów możemy zmienić klub, w dodatku za banknoty można zmienić fryzurę czy numer na koszulce. Tak, wiem, jest to już trzeci score, ale te gry są po prostu dobre. Mimo iż gracze skarżą się na za wysoki poziom trudności w tej grze, to przynajmniej sam gameplay jest dla mnie dobry. Gra swoją premierę miała kilka dni temu, bo 20 kwietnia. W grze są licencje na kluby z takich lig jak Bundesliga, holenderska Eredivisie czy La Liga. Oczywiście jak w poprzedniej grze można zmienić numer czy fryzurę, ale też również przejść do następnego klubu.
Jest to gra, którą pokochałem. Naprawdę. Same menu, czy też składy i tym podobne rzeczy są wyraźne, za to mecze sterowane przez nas mogą i w sumie są trochę pikselowe. To jest taki jedyny minus. W grze możemy zmienić skład, kupić nowych graczy, przesymulować mecze, czy samemu zagrać. Gra bez internetu. Są to tylko nieliczne zalety tej aplikacji. W dodatku gra waży 30 MB z haczykiem, więc piekielnie mało. Gra na pewno warta uwagi. Online Soccer Manager to taka gra strategiczna o piłce nożnej. W grze wcielamy się w menadżera piłkarskiego, wybieramy klub czy reprezentację i rozgrywamy różne mecze, podczas których ustalamy taktykę, analizujemy przeciwnika, rozmawiamy z zarządem, sprzedajemy i kupujemy zawodników, rozbudowujemy stadion, ustalamy skład meczowy i wiele więcej. Gra wciąga, sam wygrałem kilka lig. Gra jest bardzo podobna do Real Football, lecz jest bardziej rozbudowana, a w dodatku posiada licencję FIFA Pro. A co za tym idzie? Posiada oficjalnych zawodników. Gra ma ładną grafikę 3D, sterowanie jest bardzo ładne, a w samym gameplayu możemy kupić nowych zawodników oraz ich sprzedać. Możemy też zmienić stroje czy rozbudowywać stadion. Można też grać online, a takich funkcji jest o wiele więcej. eFootball PES 2021 można powiedzieć, że jest to jedyny godny przeciwnik dla FIFA. Ostatnio FIFA straciła licencję do Napoli, w dodatku PES ma licencję do Romy, czy Juventusu, Bayernu czy Barcelony. Ostatnio w sklepie pojawił się pakiet z Ronaldo, Messim czy Rashfordem, których można odebrać za darmo. Czasami klawisze trochę przeszkadzają w sterowaniu, np. w strzelaniu bramki, ale tak poza tym gra jest git. Została wybrana najlepszą grą o piłce nożnej w roku 2019 na targach E3. I przyszedł czas na największego giganta. FIFA na urządzenia mobilne to niekwestionowany lider. W grze budujemy swój skład, możemy grać ze znajomymi czy kupować i sprzedawać graczy. W gameplayu są dostępne takie tryby jak V-Attack, czyli sytuacje bramkowe, head to head, czyli mecze, czy również eventy. W grze jest ponad 50 tysięcy zawodników. Mi gra trochę ścina, ale to wina mojego fona. Jak nie zagrasz w tą grę, to znaczy, że nie jesteś prawdziwym fanem piłki nożnej.